Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria Adwokacka adwokat Kingi Chudobińskiej z Pabianic i z Zduńskiej Woli. Porady prawnika.
Porady prawnika, a w studiu Radia Parada prawnik, adwokat Kinga Chudobińska, prowadząca kancelarię adwokacką w Pabianicach i Zduńskiej Woli. Od kilku programów opowiadamy o odszkodowaniach. A co się dzieje? Czy możemy, znowu brzydko użyję słowa, uzyskać pieniądze, w cudzysłowie zarobić na tym, jeśli przeszliśmy wypadek w pracy?
Tak. Poza kwestią w ogóle odpowiedzialności Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i wypłatą odszkodowania z tego podmiotu istnieje tak naprawdę możliwość dochodzenia odszkodowania, zadośćuczynienia, a nawet renty od pracodawcy. Odpowiedzialność pracodawcy jest dwutorowa. W większości jest ona odpowiedzialnością na zasadzie wina, czyli pracownik, bo trzeba pamiętać, że to nie z automatu, pracownik musi udowodnić, że pracodawca jest zawinił, w wyniku czego na przykład powstała szkoda. Nie wiem, nie przestrzegał zasad przepisów BHP. I wtedy jest możliwość żądania odszkodowania zarówno właśnie za te koszty leczenia, zadośćuczynienia za ból i cierpienie, a jeżeli na przykład utraciliśmy możliwość zarobkowania lub zmniejszyła się ona, renta. Jednakże najwięcej wypadków jest tak zwanych na produkcjach, w firmach, gdzie mamy przemysł, gdzie mamy maszyny, gdzie mamy energię elektryczną i tutaj odpowiedzialność pracodawcy jest całkowicie inna.
Adwokat Kinga Chudobińska, prowadząca kancelarię adwokacką w Pabianicach i Zduńskiej Woli, radzi. I co wtedy?
Ta odpowiedzialność jest na zasadzie ryzyka, czyli przedsiębiorcy, jeżeli do wypadku doszło w przedsiębiorstwie wprowadzanym w ruch za pomocą siły, czyli właśnie mówimy o tych wszystkich zakładach, przetwórstwach itd., itd., odpowiedzialność jest na zasadzie ryzyka. My nie musimy udowadniać winy. Nam to odszkodowanie i zadośćuczynienie przysługuje co do zasady. I wtedy to już nie my musimy udowadniać, że pracodawca naruszył na przykład jakieś przepisy, ale to pracodawca musi, aby zwolnić się z odpowiedzialności, musi wskazać, że jesteśmy wyłącznie winni, że powstał jakiś uszczerbek nam na zdrowiu, że doszło do wypadku lub że było to winy jakiejś siły wyższej. No, jeżeli wyłączna wina nasza, no to wiadomo, że ja sobie można wyobrazić tam taką sytuację, że przychodzi jakiś pracownik fizyczny pod wpływem alkoholu, rękę specjalnie wkłada pod piłę. No wiadomo, że w takiej sytuacji nie dostanie, ale jeśli pracował, jest trzeźwy, nieszczęśliwy wypadek nastąpił, odwrócił się, spojrzał, ktoś go zawołał, już mamy do czynienia i wtedy takie odszkodowanie i zadośćuczynienie będzie przysługiwało takiemu pracownikowi. Jeżeli oczywiście jest też możliwość zmiarkowania takiej odpowiedzialności, ale to jest długi proces, dużo biegłych, dużo dowodów, jakie trzeba przeprowadzić. No i wiadomo, że w każdej takiej sytuacji jest możliwość również dochodzenia renty.
Bo wiele razy się może okazać tak, że osoba stanie się niezdolna do pracy, bo na przykład ten uszczerbek naprawdę jest znaczący. W związku z tym pracodawca w takim przypadku będzie musiał płacić comiesięczną rentę pracownikowi.
I wtedy dobrze jest znać prawo, być za pan brat z wszystkimi możliwymi kodeksami, ale oczywiście jest to niemożliwe dla przeciętnego zjadacza chleba, dlatego dobrze mieć jest prawnika koło siebie, takiego jakiego ja mam dzisiaj i Państwo na antenie Radia Parada w programie Porady Prawnika, który od poniedziałku do piątku o 16:30 premierowe nasze spotkania z panią adwokat i powtórki w dniu następnym o 10:30. Adwokat Kinga Chudobińska jest naszym ekspertem, prowadząca kancelarię adwokacką w Pabianicach i Zduńskiej Woli. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.
Porady prawnika. Partnerem merytorycznym programu jest Kancelaria Adwokacka adwokat Kingi Chudobińskiej z Pabianic i Zduńskiej Woli.